Milioner zabrał bezdomną kobietę na ślub swojej byłej narzeczonej, a to, co ona zrobiła, zszokowało wszystkich. Subskrybuj kanał, a zanim zaczniemy opowieść, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania historii. Michał Kaczmarek siedział przy biurku, poruszał palcami nad ciężkim, kremowym papierem, jakby każdy dotyk miał rozbudzić wspomnienia. Zaproszenie na ślub Anny Nowak i Piotra Zielińskiego leżało przed nim niczym wyzwanie. Litery wytłoczone złotym lakierem mieniły się w sztucznym świetle lampki, a on czuł ukłucie żalu przy każdym spojrzeniu. Przypominał sobie moment, gdy Anna odeszła. Ani słowa wyjaśnienia, żadnego pożegnania, tylko nagłe zniknięcie, które rozdarło w nim pustkę. Serce mu zadrżało, lecz nie z tęsknoty, lecz z gniewu na samego siebie. Czy naprawdę był aż tak nieistotny? Na wspomnienie tamtego dnia w jego głowie pojawił się obraz Anny, odwracającej się na schodach kamienicy. Jej czarne włosy łopotały na wietrze, a on krzyczał za nią, błagając, by nie odchodziła. Pamiętał, jak łzy ściekały mu po policzkach, ale ona tylko spojrzała mu w oczy z obojętnością i przekroczyła próg mieszkania, zostawiając go samego w półmroku. To uczucie porzucenia ciążyło na nim do dziś. Wstał gwałtownie i włożył marynarkę. Biuro przy ulicy Nowy Świat, gdzie co dzień przesiadywał nad kolejnymi umowami, tego popołudnia wydało mu się klaustrofobicznym labiryntem. Każdy krok po marmurowej posadzce przypominał mu o decyzjach, które podejmował z Anną. Kupno mieszkania, plany wakacyjne, wspólne poranki przy kawie. Z każdą chwilą jej brak stawał się bardziej dotkliwy, jakby żył wstecz, szukając sensu w zgliszczach tamtej relacji. Na chodniku przed budynkiem zauważył Julię Wiśniewską. Stała przy wejściu do małego bistro, trzymając w dłoniach torebkę, ale wyglądała jak ktoś, kto już dawno stracił nadzieję. Kurz na jej odzieży i zmęczenie wypisane na twarzy nie pasowały do miejskiego gwaru wokół. Zdawało się, że czas dla niej zatrzymał się w miejscu. Michał potrzebował na wesele kogoś, kto wzbudziłby w Anną zazdrość, pokazał, że potrafi żyć pełnią życia. Jej pozorny upadek wydawał się wyzwaniem, którego pragnął. Przepraszam, zaczął ostrożnie, choć ton miał bardziej rozkazujący niż grzeczny. Potrzebujesz pomocy? Julia uniosła wzrok, spojrzała na niego z mieszaniną wyczekiwania i nieufności. Na czym miałaby ona polegać? Odparła spokojnie, lecz jej głos zdradzał ukrytą determinację. Michał przygryzł wargę, zbierając myśli. Znał wiele osób, które na widok bogatego znajomego błagały o wsparcie, ale w jej postawie nie było błagalności. Była w niej siła, której od dawna szukał. Spojrzał na nadgarstek, na którym błyszczał zegarek z masywną tarczą, gotowy zapłacić każdą kwotę.
Mogę zaoferować znacznie więcej, niż się spodziewasz. Nie pytam o wdzięczność, ani o przyjaźń. Potrzebuję towarzysza, kogoś, kto zrobi wrażenie. Julia przez chwilę milczała, oceniając szczerość w jego oczach. Gdy w końcu skinęła głową, w jej oczach pojawił się błysk, jakby przed chwilą dostrzegła ukryte drzwi, które prowadziły ku nieznanej przestrzeni. Dobrze, rzuciła krótko, powiedz, dokąd jedziemy. Michał otworzył drzwi swojego samochodu i spojrzał w lusterko. Julia usiadła z gracją, jakby przesiadała się do wehikułu pamięci. Cisza w kabinie była gęsta od niewypowiedzianych pytań. Czy Anna dostrzeże różnicę? Czy Julia potrafi zagrać rolę, której od niej oczekuje? Wyruszyli w stronę eleganckiego pałacu weselnego. Miażdżący rytm silnika drażnił zmysły, a odgłosy mijanych ulic odbijały się echem w obu umysłach. Michał wyobrażał sobie, jak rozwinie się scenariusz. Wspaniała Julia schodzi po marmurowych schodach sali balowej, a oczy gości zwrócone są ku niej. On stanie z boku, obserwując zazdrosne spojrzenia Anny, gotów na triumf. Lecz pomiędzy tymi fantazjami tlił się niepokój. Czy naprawdę jest gotów na to, co nieuniknione? Julia położyła dłoń na oparciu fotela i skinęła lekko głową, jakby potwierdzając wewnętrzną gotowość. Zobaczymy, wyszeptała, a jej słowa wibrowały jak ostrze w powietrzu. Czy jesteś pewien, że znasz reguły tej gry? Jego odpowiedź zamarła gdzieś między nimi. Wysiadł z samochodu, podał jej rękę, a jej skóra wydała mu się jednocześnie chłodna i ciepła, obietnicą nowych początków. Wspólne spojrzenie przed bramą pałacu utwierdziło go w przekonaniu, że ta noc nie będzie zwykłą nocą. I tak, z sercami pulsującymi w jednym rytmie, przekroczyli próg sali. Stali u progu wieczoru pełnego niepewności, którym mieli pokierować losy. Michał wiedział, że za chwilę wszystko się zacznie. Gra pozorów, zatańczone kroki między prawdą a kłamstwem, a przede wszystkim wyczekiwanie na moment, gdy Anna spojrzy w jego stronę i dostrzeże to, co starał się ukryć. Julia Wiśniewska stanęła przed szerokim lustrem w ekskluzywnym salonie piękności na Mokotowie i przez chwilę przyglądała się własnemu odbiciu. Twarz zmęczona, oczy głęboko osadzone w oczodołach, skóra matowa, pozbawiona blasku. Pod nią drżał fotel, zupełnie jakby reagował na drżenie jej myśli, tęsknotę za normalnym życiem i strach przed spektaklem, który miał się zacząć tej nocy. Jej czarne włosy, niegdyś jedwabiste, teraz skołtunione, opadały kaskadą na ramiona. Ale to, co najbardziej rozczarowywało Julię, to pustka odbicia, brak iskry, którą kiedyś widziała w lustrze z rana po dobrym śnie.
Dziś miała przywdziać maskę, która miała uczynić ją nie tylko piękną, lecz także nieodgadnioną. Stylistka uśmiechnęła się profesjonalnie, wyciągając z wózka kosmetycznego różnobarwne tubki i pędzle. Wokół panował zgiełk. Suszarki ryczały jak odrzutowce. Asystentki przelatywały między stanowiskami, a zapach lakieru do włosów mieszał się z aromatem kawy parzonej tuż obok. Michał obserwował Julię z drugiego końca pomieszczenia, drżąc nie tylko z podniecenia, ale i z niepokoju. Czy to, co przygotowuje dla niego salonowy team, zdoła przemienić kobietę z dworca autobusowego w gwiazdę wesela? Julia nie patrzyła w jego stronę. Jej uwaga była skupiona na rzęsach, które za chwilę miały unieść się i rozciągnąć w niewiarygodnym wachlarzu. Makijażystka zaczęła od podkładu. Nakładała go długim pędzlem, delikatnie wklepując produkt w skórę, jakby chciała wypełnić każdą zmarszczkę ukrytą pod oczami, każdy ślad nocy spędzonej bez snu. Julia zamknęła oczy, czując chłód kremu i lekkie swędzenie tam, gdzie dawna niedoskonałość ustąpi miejsca perfekcji. Gdy kosmetyczka zapytała, czy dobrze wybrać odcień różu do policzków, Julia odchrząknęła. Wybierz coś, co wyciągnie mój kolor oczu, powiedziała ciszej niż zamierzała. I od razu zorientowała się, że jej głos zabrzmiał jak szept prośby, której nie chce wypowiadać. Michał podszedł bliżej, składając ręce za plecami. Jego spojrzenie zatrzymało się na cieniu pod okiem Julii. Kiedyś nosiła go dumnie, jako znak nieustępliwości, a dziś makijażystka miał go zatuszować, by stworzyć wrażenie harmonii i delikatności. Jesteś zdziwiona? Zapytał miękko, póki stylista rozczesywał włosy. Julia obróciła do niego twarz, a w oczach błysnęła mieszanka ironicznej drwiny i skrytej nadziei. Nie, odparła zimno, skrywając emocje za oporną maską. To tylko kolejna rola. Stylistka z uśmiechem uniosła lokówkę i owinęła nią pasmo, z którego po chwili wyłoniła się idealna, miękka spirala. Julia dotknęła jednej z lokówek palcami, jakby chciała przekonać się, czy to naprawdę jej włosy, czy może kwestia światła i odpowiednich kosmetyków. W lustrze zobaczyła kobietę nieznajomą, twarz o idealnych konturach, pełnych ustach podkreślonych malinową szminką i oczach obrysowanych cieniem, tak głębokim, że mogłyby pochłonąć cały pokój. Jesteś pewna? Usłyszała głos Michała, gdy podchodził jeszcze bliżej. Julia zmierzyła go uważnie spojrzeniem, w którym teraz istniał tylko jeden cień. Cienia wątpliwości, który umknął w chwili, gdy powróciła do roli kobiety gotowej zapanować nad sytuacją. Jestem gotowa, odparła z determinacją, której od dawna w sobie nie czuła. Nie myśl, że ja drżę bardziej niż ty.
Michał uśmiechnął się, próbując dodać jej otuchy, chociaż sam obawiał się tej przemiany. Wziął ją za dłoń i poprowadził do limuzyny czekającej przed wejściem. W drzwiach salonu Julia odwróciła się jeszcze raz i skinęła głową w stronę stylistki, która właśnie poprawiała jej naszyjnik. Cienie reflektorów zewsząd zdawały się tańczyć na jej skórze, a ona przyjęła je jak wyzwanie. W limuzynie usiedli naprzeciwko siebie. Kiedy samochód powoli ruszył, światła miasta przecięły mrok przez dzielone szyby. Julia spoglądała w milczeniu na uliczne latarnie, które migały jak stacje metra na trasie. Na każdy zakręt drogi zmierzającej w stronę Pałacu Kultury i Nauki. Michał wyciągnął zegarek kieszonkowy, sprawdził godzinę i opuścił szybę. Do wejścia zostało pięć minut. Julia zamknęła oczy, przysuwając się do szyby, jakby chciała przejrzeć nie tylko krajobraz, ale i własne intencje. Za chwilę miała wkroczyć na salę, gdzie spojrzenia gości spoczną na niej z podziwem i ciekawością. Miała być maską, historie miały się tworzyć z jej obecności, a Michał liczył na to, że to w końcu ona przyciągnie uwagę Anny. Pałac wyłonił się zza rogu ulicy, niczym skarb ukryty daleko od zgiełku codzienności. Ogromne kolumny, marmurowe schody i czerwony dywan wiodący do wielkich, zdobionych drzwi zapraszały do wnętrza, w którym miał rozegrać się finał tej misternie zaplanowanej intrygi. Julia westchnęła cicho i chwyciła dłoń Michała mocniej, bo wiedziała, że przekracza próg nie tylko pałacu, ale także własnej odwagi. I gdy limuzyna zatrzymała się tuż przed wejściem, drzwi otworzyły się, a ona postawiła pierwszy krok na czerwonym dywanie, gotowa stawić czoła spojrzeniom, które miały ocenić jej przemianę. Wnętrze sali weselnej rozciągało się na przestrzeń większą niż Michał kiedykolwiek widział. Ogromne kryształowe żyrandole zwisały z sufitu niczym lodowe stalaktyty, a marmurowa posadzka odbijała światło w tysiącach punkcików. Pachniało szampanem i perfumami ekskluzywnych gości, lecz w powietrzu wyczuć można było przede wszystkim napięcie. Anna Nowak stała przy stole, przyciągając spojrzenia jak magnes. Jej uśmiech był perfekcyjny, ale w kącikach oczu drgała niepewność, świadectwo tego, że pod maską doskonałości tliła się obawa. Gdy Julia weszła na salę, jej kroki były precyzyjne i spokojne. Suknia granatowa, opinająca sylwetkę, połyskiwała w ostrym świetle, a delikatne fale włosów opadały na plecy jak morskie toni. W tej chwili przyciągała uwagę wszystkich bardziej niż panna młoda. To ona była tajemnicą tej nocy. Anna zawahała się na moment, jakby dotarło do niej, że to nie przelotny gość, ale ktoś, kto zna jej sekrety. Anna, zagaił Michał. Jego głos brzmiał zimno i wyrachowanie, niczym ostrze miecza.
Cieszę się, że przyjęłaś moje zaproszenie. Anna zamaszyście pochyliła się w ukłonie, ale spojrzenie skierowała wyłącznie na Michała, ignorując Julię. Chciała zademonstrować opanowanie, lecz każde drgnienie ust zdradzało lęk. Julia zbliżyła się z godnością, wyciągnęła dłoń i pochyliła głowę. Julia Wiśniewska. To dla mnie zaszczyt. Kiedy ich dłonie spotkały się w uścisku, Anna poczuła, jak mięśnie twarzy jej zdradzają prawdziwe uczucia. Kąciki ust drgnęły nieznacznie, a w oczach zaszło cienie wściekłości. Piotr Zieliński stanął obok żony, kiwnął głową i wyszczerzył uprzejmy uśmiech. Lecz jego spojrzenie błądziło między Julią a Michałem, jakby sprawdzał, czy ta cała intryga nie wymknie się spod kontroli. Przez chwilę oboje milczeli, a dźwięki skrzypiec i śmiech gości wypełniły przestrzeń, rozbijając ciszę. Anna odwróciła się, obróciła szklaneczkę u wargi i skinęła głową, zapraszając Michała do dalszej rozmowy. Michał podszedł powoli, prowadząc Julię za ramię ku odosobnionemu kątowi sali, gdzie stała chłodna marmurowa kolumna. Kim jesteś naprawdę? Zapytał, gdy znaleźli się poza zasięgiem plotek i spojrzeń ciekawskich świadkań. Julia odetchnęła głęboko, a w jej oczach pojawił się błysk, jak gdyby przygotowywała się do odsłonięcia zasłony tajemnicy. Jestem córką Jana Wiśniewskiego. Jej głos zabrzmiał spokojnie, lecz każde słowo niosło ciężar goryczy. Mąż twojej byłej narzeczonej zniszczył mój świat. Michał poczuł, jakby ktoś zadał mu cios w brzuch. Wspomnienia wybuchu afery, nagłówki gazet o bankructwie imperium budowlanego Wiśniewskich, wyroki sądowe i nagłe wycofanie się Jana z życia publicznego. Anna nigdy nie wspomniała o swoim udziale w tej katastrofie. To niemożliwe, wyrzucił z siebie, lecz jego głos zabrzmiał słabiej niż zamierzał. Anna mówiła, że to pomyłka, że... Julia odwróciła głowę i spojrzała mu prosto w oczy. To była świadoma decyzja. Dokumenty, które podpisała, spowodowały fałszywe transakcje warte miliony. Mój ojciec stracił wszystko. Majątek, reputację, wolność, a ty myślałeś, że to mm, przypadek. Słowa uderzyły w Michała z siłą burzy. Każda komórka jego ciała krzyczała nie wierzyć, zaprzeczyć. A jednak obok nich brzmiały słowa Julii, potwierdzane cieniem potępienia na jej twarzy. Chcesz zemsty, wyszeptał ledwie słyszalnie. Julia skinęła głową, a w jej gestach nie było miejsca na wahanie. Chcę sprawiedliwości. Pomóż mi to zrobić, odparła, a jej ton nie miał w sobie ani śladu żalu. Michał spojrzał na stół zastawiony stosami winietek, programów weselnych, list gości. Wszystko, co dotąd znaczenie miało tylko dla kałuży jego bólu i dumy, teraz stało się narzędziem w rękach Julii. Poczuł, że pierwotny plan upokorzyć Annę blednie wobec czegoś większego. Odsłonić prawdę i przywrócić godność rodzinie Wiśniewskich.
Zrobię to, wypowiedział w końcu, a jego głos zabrzmiał pewnie, mimo że w środku duszy szumiało mu jak w pustej muszli. Powiedz mi, jaką masz strategię? Ich spojrzenia spotkały się w półmroku, a moment ten przypomniał Michałowi, że odważne posunięcia zawsze obarczone są ryzykiem. Jednak w ciemnych oczach Julii dostrzegł determinację większą od lęku. Kiedyś myślałam, że zemsta nie przyniesie ulgi, powiedziała cicho. Ale dziś wiem, że bez prawdy nie można iść dalej. Anna musi zapłacić, choćby tylko stracić to, co sama zyskała. Michał skinął głową i oparł dłoń na kolumnie, jakby przygotowywał się do starcia. Dźwięk muzyki z sali głównej słabł, a odgłos kieliszków uderzających o siebie niósł się coraz odleglej. W tej chwili wiedzieli już, że przekroczyli punkt, z którego nie ma powrotu. Ich milczenie wypełniła nagła decyzyjność. Sojusz dwóch osób, połączonych pragnieniem ujawnienia ukrytych prawd i wymierzenia sprawiedliwości. Wspólnym krokiem ruszyli w stronę serca wesela, gotowi stawić czoła kolejnym widmom przeszłości i ukrytym mechanizmom intrygi. I wtedy, na granicy światła i cienia, usłyszeli muzykę przyciszającą się do finałowego taktu, a tłum gości zaczął przesuwać się w stronę stołu prezydialnego. Nikt z obecnych nie wiedział jeszcze, jaka rewolucja zaraz się rozpocznie. Kilka tygodni później, w przestronnym biurze z przeszklonymi ścianami w samym sercu Warszawy, panował ciszę niemal sakralna. Na środku dębowego stołu rozłożone były ognisto-czerwone teczki z dowodami. Ich barwa kontrastowała z zimną surowością minimalistycznego wnętrza. Michał i Julia stali naprzeciw siebie, pochyleni nad papierami, jakby każdy dokument był kolejnym fragmentem układanki, która miała zmienić bieg ich życia. Jutro składamy wszystkie materiały w prokuraturze, oznajmił Michał głosem drżącym od napięcia, choć starał się zachować opanowanie. W jego oczach migotała mieszanka ulgi i adrenaliny. Wreszcie nadejdzie moment prawdy. Julia odchyliła głowę i przez chwilę patrzyła na sufit, jakby przywołując w myślach noce spędzone na poszukiwaniach dowodów. Wspomnienie mokrego bruku, zimnego powietrza i bezsenności wywołało w niej krótki dreszcz. Pamiętasz, jak we wrześniu znaleźliśmy pierwsze przelewy z firmy Zielińskich na fałszywe konta? Zapytała cicho, a jej głos zabrzmiał niemal tajemniczo. To był punkt zwrotny. Michał uśmiechnął się gwałtownie, opierając dłoń na grzbiecie jednego z segregatorów. Tak, myślałem, że już nic mnie nie zaskoczy, a ten e-mail od twojego informatora Kopia dokumentu z pieczęcią Anny. To przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Julia pochyliła się, układając kolejne kartki. Teraz już nikt nie zakwestionuje dowodów. Sfałszowane umowy, przelewy do tak zwanych słupów, fałszywe podpisy. Każda strona jest kompletna. Przerwała, a w jej spojrzeniu pojawiła się ulga, jakby ciężar lat gnębienia rodziny Wiśniewskich właśnie został zdjęty z jej ramion. Dziękuję, że we mnie uwierzyłeś, wyszeptała, ocierając wilgotny kącik oka. Głos jej zadrżał, choć próby ukrycia wzruszenia nie zdołały całkowicie zatrzeć drżenia. Michał odchylił się na oparcie krzesła i przez chwilę patrzył na Julię z czułością, której wcześniej w sobie nie dostrzegał. To ty mnie uratowałaś, odezwał się wreszcie. Gdyby nie twoja determinacja, nigdy nie odważyłbym się sięgnąć po tak ryzykowną drogę. Julia uśmiechnęła się nieśmiało, a w jej oczach zatańczył promyk szczęścia. Jesteśmy zespołem, odparła, odwracając się w stronę okna. Każdy znak, każdy dowód to nasze wspólne dzieło. Chwilę milczeli, pozwalając, by ich myśli zatopiły się w ciszy. Przez szyby wpadały ciepłe promienie wczesnopopołudniowego słońca, a z ulicy dochodził odgłos tramwajów, jedyny dźwięk przypominający o życiu poza tym pomieszczeniem. Michał wstał i przeszedł na drugą stronę stołu, kładąc dłoń na ramieniu Julii. Anna została zatrzymana wczoraj po południu, powiedział ciszej, jakby bał się przerwać magię chwili. A dziś gazety huczą o areszcie byłej narzeczonej Kaczmarka. Piotr Zieliński jest w rozsypce. Jego reputacja runęła, zanim zdążył zareagować. Julia odwróciła twarz, by spojrzeć mu w oczy. Na jej ustach zagościł triumfalny uśmiech, ale zaraz zastąpiła go powaga. To zwycięstwo nie dla mnie, lecz dla prawdy, odpowiedziała. Mój ojciec odzyska imię, a Wiśniewska Consulting będzie mogła pomóc innym, którzy cierpieli przez nieuczciwe praktyki. Na dźwięk tych słów Michał rozpostarł ramiona i przyciągnął ją do siebie na krótki, serdeczny uścisk. To był moment, w którym zrozumieli, że nie tylko oczyścili przeszłość, lecz zbudowali fundament pod coś nowego. Na inauguracyjnej gali, zorganizowanej w szklanym penthouse'ie z widokiem na panoramę stolicy, Julia stała przed zgromadzonymi inwestorami i przyjaciółmi. Światła lamp podkreślały kobaltowy kolor jej sukni, a mikrofon w jej dłoni zdawał się trywialny przy ciężarze słów, które miała wypowiedzieć. Prawda to fundament każdej relacji i każdego biznesu, zaczęła, a zebrani słuchali jej w absolutnej ciszy.
Bez prawdy nie ma zaufania, a bez zaufania nie ma szans na rozwój. Chwilę później goście wznieśli toast. Kryształowe kieliszki zabrzmiały donośnie, a Michał, stojąc obok Julii, poczuł coś więcej niż tylko dumę z zawodowego zwycięstwa. W jego sercu rozkwitało uczucie spokoju i satysfakcji, uczucie, którego od dawna nie doświadczył. Gdy gwar rozmów i śmiechów wypełnił salę, a światła przygasły do nastrojowej poświaty, Julia podała Michałowi rękę. Jej dłoń była ciepła i pewna, a w spojrzeniu zaproszenie do nowych wyzwań. Razem możemy zbudować coś naprawdę trwałego, powiedziała miękko. Michał uśmiechnął się, pozwalając, by jego spojrzenie wypełniło się obietnicą przyszłości. Z tobą u boku pójdę naprzód bez wahania, odparł, a jego głos brzmiał stanowczo. I w tej chwili wśród braw i oklasków zawiązała się między nimi niezłomna więź. Dwoje ludzi, którzy z ruin prawdy i intryg wykuło coś znacznie cenniejszego. Partnerstwo oparte na zaufaniu, lojalności i sile wspólnego zwycięstwa. Ich przemiany, konfrontacje i wyrównanie rachunków z przeszłością pozostawiły ich serca otwarte na przyszłość, której kształt mieli już w swoich rękach.